Głowę mnie wbili, szukali króla, który się narodził. O jego mocy potędze mówili. Czyżby to dziecię mogło mi zaszkodzić? Na mój rozkaz, na moje zawołanie, niech przede mną marszałek stanie.
Może, chłopaki, to być może, że my pierwsi pośpieszymy i Boże Dzieciątko ujrzymy? Hej, pasterze, jak pójdziemy? Z gołą ręką tam staniemy? Nasze dary, choć ubogie, złóżmy dzieciąteczku.
Masełko i mleko białe jutro będziecie mieli na śniadanie.
I trzej królowie przybyli z daleka, wiedzieli bowiem, że Jezus na nich czeka.
Oddamy wszystko, co nasze.
Nasze owieczki również Ci składamy w darze. One też Ciebie, Jezu, kochamy. One też Ciebie kochają, znaczy. Składamy Ci to owcze wdzianko. Niech ono o poranku Cię zawsze ogrzeje.